Zakątkiem czai się zło. Za każdym zakątkiem czai się zło. To ja tu kurna Kacprowi robię strefę. Creeper shift! B. B. B.
Już?
Nie. Ale chyba nas przez to nie widzi. Nie wychodź, nie wychodź! Alarm. Alarm zażegnany. Możesz już wychodzić.
Okej.
Ale żem go szybko porobił, ale był stres. <clears throat> Dobra, ja też szybko z wieszaka, widzowie, zabiorę moją zbroję i mój kilof. No to słuchajcie, lecimy. Yy, po prostu ja sobie, słuchajcie, się ubiorę i się widzimy. <clears throat> Dobra, widzowie, lecimy. Ja już, jak widzicie, mam swoje własne itemy. Ja bym tu, słuchajcie, zrobił jakąś tajną skrzynkę, jakiś skarbiec. No to znowu muszę zrobić cięcie i się wadamy. <clears throat> Dobra, już słuchajcie, jestem. I lecimy z budową naszego sejfu. Kacper, chodź, bo ja będę budował sejf. I Kacper, w tym odcinku, jak się nie będziesz odzywał, to więcej odcinków z tobą nie nagrywam, okej?
Okej. Mm.
<coughs> Kacper, głośno i ze sensem gadaj. Nie pytajcie się, skąd mam trzy staki obsydianu. Zrobiłem chyba trzy godziny cięcia, prawda? O Jezus, już zbambikowałem.
Gdzie ten sejf?
No przecież nie, tu chodź do głównej części miasta.
O.
Tam na mojego brata, słuchajcie, krzyczą. Kasper, zamknij nam szybko drzwi. No <clears throat> dobra, już mamy początek sejfu zrobiony. Tylko weź ty chodź, Kasper, ścieżkami. I napraw teraz tego dirta, co zniszczyłeś. To ma być, Kasper, porządne miasto. Um, trzeba szybko zniszczyć. Dobra, widzowie. <clears throat> Lecimy, no bo Kasper, nie nagram z tobą więcej odcinków, bo się nie, bo się nie odzywasz.
Mm. No. Mm.
Poczekajcie, widzowie, ja zrobię cięcie, no bo ja tu nic nie widzę i chyba pójdę sobie po pochodnie.
Mm.
Jezus, nie to. Dobra, to idę. <clears throat> Dobra, widzowie. Lecimy. Znowu mam laga, poczekajcie, bo muszę wyjść z serwera. <clears throat> O, dobra, słuchajcie, weszłem. Yy, lecimy. Nie wiem, czemu ja mam takie ostre lagi, że mam game mode. No i pewnie zaufani widzowie mi uwierzą, że nie miałem game moda. No bo to jest racja, prawda?
No, no, to jest racja.
Kacper? No właśnie. No właśnie.
To jest sama racja.
Mhm.
Mm.
Walłem cię. Kacper, wejdź do sejfu, ci powiedziałem.
No, wszedłem. Wszedłem!
No okej. Tylko Kacper, więcej gadaj na tych odcinkach.
No. Wiem.
No niszcz, no. Tak, tutaj ewident. Nie no, no na serio znowu źle klocek postawiłem. Ale lecimy. Lecimy, nie śpimy.
Już!
Po pierwsze to muszę dać nam dzień. Po drugie ładną pogodę. No i znowu to trzeba niszczyć. Ale szybko macham tą rączką.
E!
Coś mi to szybciej poszło. Dobra. No nie, teraz to też muszę rozkopać. Nie, to.
Mm.
A ty, Kacper, gadaj coś do widzów, żeby odcinek nie był nudny.
Mm. Widzowie, może zostawicie yy, milion łapek w górę.
Milion łapek w górę macie zostawić. Więc zostawcie szybko dużo łapek w górę, subika z dzwoneczkiem. A może się akurat uda na tym odcinku wbić milion. O Jezus, to też muszę. <coughs> Dobra. <coughs> A.
Już! Coś ci to szybko wychodzi, Nikolem.
No.
Kacper, oddaj mi dźwignię.
Mm.
<coughs> Kacper, oddaj mi dźwignię.
A dźwignia.
Dzięki. Czemu to nie działa? A obsydianu się przecież nie da. O Jezus. Dobra, widzowie, ja skoczę po bloki żelaza. O, do tego domku. I się widzimy. <clears throat> Dobra, słuchajcie, biegnę z blokami żelaza. Działa! Zamknij, Kacper.
Y, okej.
Dobra, zamknij. Teraz patrzcie, to tak działa. Patrzcie. Pyk. Se szybko otwieramy, tu przechodzimy i pyk szybko. <clears throat> Zamykamy, tylko po prostu zrobię. Poczekajcie, idę po trapdora. Idziemy po trapdora. Kacper, możesz wyjść, creeperów już teraz nie ma. Eś. O, my tu gdzieś mamy drewno.
Świnka.
Nie, ale mamy półpłytki. <clears throat> A półpłytki się też nadadzą.
Mm.
Tylko ja teraz mega fajny sposób, jak to mam zrobić. Pierwsze to trzeba zamknąć.
Mm.
Odsuń się.
A wymyślisz jakąś nową piosenkę, Nikodem?
No właśnie ją robię na początku każdego filmu. Ja przecież śpiewam. Nie przejdziesz? Ale patrz. Za to se otworzysz. Ej, dobra, tak się też da. O. Oj, zamknąłem sobie. No ale Kacper, wy, wyjdź. Bo musisz się tu nauczyć wchodzić, patrz. Już patrz, tutaj klikasz shifta i tutaj masz dźwignię. Naciśnij ją. Patrz, odsuń się. Patrz, podchodzisz tak. Ja mogę, a ty nie. Dobra, pyk. I se wchodzimy. No spróbuj to otworzyć. Ale shifta. Patrz, najdź na puste okienko.
A.
Tutaj. No i teraz kliknij dźwignię. O, kliknij. Brawo, zamknęło się. Jeszcze raz kliknij. No. Kliknij. I chodź, bo ci się otwarło. <clears throat> Nie możesz mieć nic w łapie. I zamknij nasz sejf. To ci powiem, to mi otworzysz. Okej, poszłeś stamtąd.
Jak będziesz chciał, to ci otworzę sejf.
Mhm. <coughs> Dobra, iść.
Się nie będzie przepalało. Czy w tym mi się to będzie przepalało? Przepala mi się i to jak szybko. Więc to tak działa. No ja odłożyłem pół płytki, idę po pół płytki.
Już. Chcesz, żebym ci otworzył sejf, czy nie?
No otwórz sejf. I wejdź do niego. Mm, gdzie były bloki? Dobra, widzowie, pyk. Otwórz. No otwórz. Zamknij.
Jeszcze jedna skrzynia. Tu jeszcze jedna.
No wiem. Weź z tej skrzyni wszystkie rzeczy.
Z tej?
No z tej, no. No weź z niej wszystkie rzeczy.
Mm. Noc się zrobiła.
Kacper, chodź do sejfu, no bo tam jesteśmy bezpieczni.
Mhm.
A nic nie mogę mieć w ręku. No, ale otworzysz się, no. A zamknij się. <coughs> Zostaw mi otwarte. Czy ty masz jakieś cenne itemy? Nie, ja też nie mam.
Jeszcze drugi.
Weź.
Ech. Mordo, giniesz. Siódmy poziom, pyk, szybko wbity. Pyk, całą zbroję bierzemy. Dzięki za otwarcie, mamy do zamykaj. Pyk, wkładamy tu nasze żelazo. W tej skrzynce nic nie ma, w tej są zbroje.
Ja jestem ubrany.
Trzymaj to, Kacper.
A dalej się nagrywa odcinek?
No dalej. Ty siedź w sejfie, ja stąd wyjdę. <coughs> Idę po jakieś cenne itemy. To jest najdziwniejsze, że nie wiem, co my tutaj mamy cennego. Dobra, lecimy, widzowie, nie śpimy. Dobra, przeniesiemy stąd żelazne itemy, to przeniesiemy. To... Ziemniaki nie, to nie, barwniki też, bo są dość rzadkie, albo nie. Zostawię tu barwniki. I tutaj żelazo, jeszcze tarczę można przenieść. Dobra. I widzowie, jak to już przeniosę, to to będzie koniec ewidentny tego odcinka. Jeśli tu szybko fajnie idzie, bo to są te schody. Dobrze, że tu jednak zrobiłem te schody. Jezus, wiedźmy słyszę.
A! A idź stąd! Uuu.
O, glowstone.
Nie, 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 nie. Nie,
Zamknij to. Ciebie bije twoje zatrucie.
nie. Kręci mi się w głowy.
Nie, bo jest taki efekt, że ci się kręci ci w głowie, ale ty tego nie masz.
Mm.
Dobra, iś. <coughs> Jeszcze iś, trzymaj zgniłe mięso, bo mi jest to niepotrzebne. Mm. Eś. No dobra, no niby nie takie złe mamy te rzeczy. Dobra, widzowie, w tym momencie zakończymy nasz odcinek. Czy ja mam jakieś cenne bloki? Nie. Dobra, więc widzowie, my się z wami żegnamy. I tańcu, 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 tańcu. Więc papatki, pa, pa, pa.